Jest tam u góry był. Dobrze, a jest jakieś wejście na górę? Żadnego innego wejścia nie ma, to jest tylko... No właśnie, tak myślałem, że on jest u góry, ale jak on tam wszedł? Jak on tam wszedł? Jest, tutaj, dobra. Wejdźmy sobie. No, jak to się stało? No nie wierzę! Cześć moi kochani, witam was serdecznie, ja jestem Zajączek, a to jest battlebit Remastered. No i co? No i myślę, że M4. No i co, dołączamy do gierki, zobaczymy. A, przepraszam, jeszcze się tutaj ułożę. Wyposażenie, nie, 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 ja chcę szturmowca. Tak wygląda moja MK. Lówkę mam, jak widzicie, tą SDN. Na razie jest moim zdaniem najlepsza. Szyna pod lówką, zwykły grip, mam tu jakieś inne, ale jak widzicie, tu się zmieniają. Tu... Ale to myślę, że to skórka za wyprawkę. To też jest w miarę jeszcze, ale nie dałem. Celownik oczywiście Kobra. Co? Dołączamy do gry. No co, idziemy na D. O, jeszcze mam laserek, bardzo się przydaje, naprawdę bardzo się przydaje, jeżeli strzelasz sobie z biodra. O, już awans otrzymuję. Ja jeszcze nic nie zrobiłem, wiecie? To jest najlepsze. Te punkty też są takie trochę irytujące, wiecie, to powinno się tak oddalać, przybliżać względem twojej odległości od danego punktu, a te punkty widać po prostu wszystkie takie same i czasami sam się nabieram, że wiecie, lecę do jakiegoś punktu, a później się okazuje, że ja mam do niego tam, nie wiem, 400 metrów, tak wiecie, biegnę, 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 biegnę. Po blokach fajnie się chodzi. Ajajaj. Tak myślałem, że to gościu tutaj jest, ale dobra, zrespimy się na naszym. Jest tutaj, ja byłem troszkę tam dalej. Dawaj, dawaj, dawaj. Co się stało? Lekki bóg. Nikogo nie ma, nie ma. Dobra, tutaj padł. Szybciutko go dojechaliśmy. Drugi dojechany. No mówię, ta MK jest kosmiczna, nie? Jak się ją ogarnie, to... O, zobaczcie, z bioderka też się fajnie strzela. Jak się ogarnie tą MK, to ona naprawdę robi robotę. Kurde, gdzie on jest? Ajajaj. Dwóch. Thank you. No niestety, minka była. Dobra, jeden padł. Aaaa, kurczę, zszedł na dół. Nie ogarnąłem tematu. Helikopter lata. Troszkę ich odciągamy od tamtych punktów.
No o tym właśnie mówiłem. O jak głupi. Do helikoptera zacząłem strzelać. Co my tu mamy nowe? Jedno nowe, lufa. Jakaś nowa doszła. O, słuchajcie. Prędkość pocisku. O! Zobaczymy sobie tą lufkę. Nie, miasto bardzo fajnie chciałem powiedzieć, że miasto wygląda. Statystycznie teraz, no słabo to wygląda, 5 na 5. Jest tam u góry był. Dobrze, a jest tu jakieś wejście na górę? Żadnego innego wejścia nie ma, tu jest tylko... No właśnie, tak myślałem, że on jest u góry, ale jak on tam wszedł? Jak on tam wszedł? Jest, tutaj, dobra. Wejdźmy sobie. No, jak to się stało? No nie wierzę! No. Dobra. Teraz się zbandażuję i ciebie podniosę, mój przyjacielu. Wow! O kurczę, ale tam bym dostał rurę. A, tylko dowódca może, widzicie. No dobra, trudno. Wiecie co, ja wezmę sobie teraz, spróbujemy zagrać sobie inżynierem. Dobra, zobaczymy to. A, to metry pokazuje. O, ekstra.
Go con questi. Sì.
Został. O, u góry, u góry. Zobaczymy sobie piątkę. Co to było? Jak ja tym strzeliłem w ogóle? Oj, co, koniec? Zwycięstwo, wow, ale okupiliśmy to takimi statystykami, 9 na 9.